Halo, siema wszystkim, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, jej! Dobra, dzisiaj mam zamiar... Aha, i właśnie, zrobiłem teleportownię. W końcu po tylu latach. Mniejsza, w każdym razie... No właśnie, zmieniło się sporo, bo zrobiłem sobie zbroję tutaj obsydianową, jak ona się tu nazywa. Żelazny mining cell. Schodzimy dzisiaj do kopalni z dwóch powodów. Właśnie dzisiaj będzie jeszcze kolejny odcinek tego samego dnia. Postaram się, żeby wszedł. To jest ten tunel, co wykopałem wtedy. W tym najbardziej sfailowanym odcinku. Okazało się... O, przepraszam za ściny, tak w ogóle. Okazało się, że... O, tutaj już trzeba uważać. Moment, tylko coś sprawdzę. Okej, jestem. Okazało się, że tu w tym miejscu, za tymi korytarzami jest co? Jaskinia. Oświetliłem tylko tutaj ten fragment, żeby... O Jezu, co się dzieje? Żeby mieć jakiś materiał na odcinek. Dobra. O! Łoczaki! Czego się lampisz? Co? Złap bombkę. No złap. O! To jest wytrzymałe. Uj! Więcej tego. O, ale zabiło oba. Okej. Mnie to odpowiada. Jezu, więcej tych oczaków tu kurczę nie mogło być. Dobra, więc w pierwszym odcinku dzisiejszego maratonu mam zamiar zwiedzić przynajmniej część jaskini.
Ja pierdzielę. A mogłem wziąć Advanced Extractora, teraz będę musiał jechać na zwykłych. Ej, panie otaku! Właśnie zabiłem. Haha, i co teraz? Dobra. Wcześniej ich trochę musiałem pozabijać. I dostałem te Mirwaj. One się nazywają Miru, ale to są oczaki. Dobra. To sobie tu trochę pokopię. A my w tym czasie... A ty tu skąd? No i świnkę mamy na 3 hity w tym momencie. O, no i pięknie. Poza tym możemy zejść głębiej w naszej kopalni, gdyż mamy ten żelazny mining cell. Nie wiem jak to, nie wiem co to jest. O, tu wrócimy później najwyraźniej. Zejdziemy jeszcze głębiej w tej kopalni, zobaczymy co z tego wyjdzie. I ten materiał też mi jest potrzebny. Ten tutaj. Ten taki brzydki, zzieleniały. Gdyż, ponieważ z niego jest... No wy se jaja robicie, że to też w podziemiach się respi. Twórcy gry, co to ma znaczyć? Czemu on lata? Aha, jak jesteśmy w tej wodzie, to nie mamy... Nic nam nie jest w stanie zadać obrażeń. Z wyjątkiem innego gracza oczywiście. O jeny. <clears throat> No to idziemy dalej. Bo tu jest nasz przyjaciel. Nie wiem, czym ty jesteś właściwie. Kipa. To jest kipa. O. I to wygląda jak skrzynka, zgadza się? Pytanie do graczy. Pytanie do graczy właśnie. Pytanie... Ło, tam była lawa. Tekstury mi się ściną. Pytanie do graczy w Creativerse. To jest skrzynka, zgadza się? Tak? Zgadza się?
Ej, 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 nie działaj mnie. Tak, skończyły mi się kanapki, ponieważ idąc do pewnego miejsca, zobaczycie w następnym odcinku albo następnym. Mam zamiar maraton zrobić, krótki z tej gry. Zobaczycie mianowicie do jakiego miejsca. O, fajnie. Hop, do wody. Przejdziemy się jeszcze kawałek tutaj w tą stronę, po czym zejdziemy głębiej. Aha, i muszę pamiętać o tych diamentach, zrobimy od razu diamond mining test i zejdziemy jeszcze głębiej. A, ło, Jezu! Co to się dzieje w tej grze? Dobrze, możemy wracać do tego miejsca, w którym zaczęliśmy. Pójdziemy szlakiem pochodni. Op. Ostatnio, ale to nie na tym świecie i nie w tych jaskiniach, znalazłem ciekawą substancję. Tar. Co to jest? Ło, ej, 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 nie, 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 nie. Okej. Czym ty jesteś? Czym ty jesteś? Tej! Co to jest? Czym ty znowu jesteś? Co to było? O. Ile jeszcze? Mhm. Dobrze, to możemy iść w tą stronę. Mam nadzieję, że to się wydobędzie do końca odcinka. Muzyka w tle będzie z gry. Nie będę podstawiać własnej, gdyż to jest wystarczająco łatwe. Teraz dostał stun bombę. Można spokojnie podejść się do tego, oczywiście od razu stun bombę na Okej. Zanim dostajemy tutaj turmalinę i tym podobne rzeczy. Dobra. Sandbomb W momencie, kiedy on dostaje tą bombą, on nie jest w stanie się ruszać. Już myślałem, że żygnie tym ogniem. Dobra, trochę porządku sobie tu muszę zrobić, w sensie wywalić to. Podczas swojej krótkiej wyprawy także dowiedziałem się jednej bardzo ciekawej rzeczy. Znaczy, czy bardzo ciekawej? Żelaza nie chcę. Chociaż pokopiemy, zobaczymy, ile tego jest. No i znalazłem tutaj to. Z tego można zrobić całkiem ciekawe bloki. A jak nie bloki, to można to przerobić w... Jak to się nazywa? W naszym procesorze. I stworzyć w ten za ile to się zrobi? No, 4 minuty. Można przerobić w procesorze. I wtedy powstaną całkiem ciekawe bloki. Zauważyłem w jednym z ostatnich odcinków, iż obiecałem, że sprawdzę, jak działa asfalt. W sensie blok asfalt. I prawdopodobnie mi on coś dalej odblokuje. Także zrobimy to w następnym odcinku, który dogram jeszcze dzisiaj, bo mówię, maraton spróbuję wrzucić jutro albo pojutrze od razu 3 odcinki. O, świecący grzyb był. Tak, tak i tutaj sobie wyjście muszę wykopać jeszcze. Hop, doskoczę? Nie doskoczę, ale z mada się już bije.
Tu nic nie ma, tu można oświetlić tą pochodnią, tu można tą... O właśnie, i można kłaść pochodnie na suficie. To jest też bardzo ciekawym patentem. Gdyż nie musimy wszędzie przygotowywać odpowiednich ścianek, możemy po prostu położyć pochodnie na suficie. I tutaj jest też widoczna różnica między pochodnią węglową a tą zwykłą z mosu. Właściwie co to jest mos? Nie wiem. Mniejsza z tym. W każdym razie jest bardzo widoczna różnica odnośnie oświetlenia. No to jeszcze 30 ileś sekund, to przejdziemy tutaj ostatnią odnogą tego tunelu. Węgiel. Nie mamy po co specjalnie go wydobywać. Tutaj zostawię, żebym wiedział, że tu coś jest. Się wrócę najwyżej po to kiedyś. Może. Między odcinkami. Ej, dużo tu tego węgla. To dobrze. No tu mamy oczaka. Chodź, chodź. Też dobrym sposobem jest właśnie robić ich w ten sposób. Że z górki na górkę z powrotem, bo moby nie są w stanie tego, nie są się w stanie się wyrobić. O. Dobrą techniką jest też bieganie w kółko wokół nich. Dobrze, tutaj. O, ej, tu coś widziałem. Czy mi się wydawało? Tu jest ta woda. Tak. Zobaczę jeszcze przy montażu, czy nie jest za ciemno. Najwyżej będziecie mieli będzie kosztem jakości widoczność. Ale to raczej nie powinno być problem, bo każdy może sobie monitor, bądź jeżeli ogląda na... Wow. Jeżeli ogląda na telefonie, to ekran, po prostu sobie rozjaśnić można. A tych grzybów tyle czasu szukałem, a one po prostu tu sobie rosły. Dobra. Skończyły się pochodnie, grzybek. Skończyły się pochodnie. Także skoro ten się wykopał, to zobaczmy najpierw, jak wygląda żelazo. Jeszcze 45 sekund, także pójdziemy w tą stronę, zobaczymy, co u diamentów. Czy są wykopane? Są. I mamy rudę diamentu, a nie gotowy diament.
O, jeszcze powalczymy sobie z oczakiem, bo czemu nie? Wrócimy najpierw tam bombą i teraz zaki. I on nie jest w stanie, przy obsydianowym mieczu, nie jest w stanie się odwrócić w naszym kierunku. Dobrze, ale... Ej, nie było mnie tu parę sekund, a was już tu tyle. Ziomki, ziomki, ej. W sumie zróbmy tak, stanę sobie tutaj w tej wodzie. Ja sobie przeteleportuję. No siema. No. Także w tym odcinku jeszcze zejdziemy na dół. Na sam dół. Spróbujemy, zobaczymy, jak to wyjdzie oczywiście. Jeżeli nie zdążę w tym odcinku przedstawić wam Diamond Mining Cella, to sobie to w następnym. Aha! Fajnie. Bardzo fajnie. Polecam. Już niech będzie na zapas. Aha, ta skrzynka jest pełna. Także tutaj możemy odłożyć to. Tak, segreguję ekwipunek i całą resztę. Tylko że nie wszystko tu się samo chce segregować. Tu rośliny. Dobrze, i zobaczmy. Mógłbym zrobić żelazny miecz. Trzeba dwóch obsydianodów, trzech sztabek żelaza, dwóch lin, skóry dzikiej świni i łom coś tam. Zębów ciepłych robali, czy jak to się tam nazywa. Dobrze. Trzeba dwóch lin, dwóch skór tego, dwóch tego chyba. Potrzeba było jeszcze dwóch tego i trzech tego. Mniej skór, ale owszem. Ale możemy również zrobić żelazną zbroję.
Hełm. Nie, żelazna zbroja jest za droga pod względem tego. Także wydaje mi się, że lepszym pomysłem będzie zrobienie po prostu miecza, który nam posłuży przy tej... O, jeszcze mogę zrobić potem diamentowy. Ładnie. I zrobimy sobie chyba klatę samą. Na klatę potrzeba no wormu. Bo oczywiście tu trzeba robić wszystko po kolei. Tego i czegoś jeszcze. Obsydian i żelazo. No i dalej będziemy mogli robić diamentową i tak dalej. Miecz możemy odłożyć do naszego składzika. Na wszelki wypadek, jakby się ten oczywiście skończył. <clears throat> Można także, no wejdziemy tu na górę, zrobimy Diamond Mining Cell. Aha, to jest to, tego nie chcę. Żeby zrobić Diamond Mining Cell, potrzebujemy jeszcze Iron Slabów w ilości 2, turmaliny w ilości 4. Nie wiem, skąd ja wytrzasnę lód i czegoś tam jeszcze. Także zajmiemy się w tym w kolejnych odcinkach, a w tym zejdziemy tak głęboko, jak możemy. Przy okazji wykopując tam lawę zastygłą, bo to jest zastygła lawa, już wiem. I zobaczymy, co się stanie dalej. Oczywiście nie możemy się kopać na sam dół mapy, czego żałuję, bo bardzo chciałbym to zrobić. Tutaj przejdziemy już ten kawałek, tu będzie zaraz czerwona lampa oznaczająca, że zbliża się wielki spad. I schodzimy wodą. Tu jest żelazo. I właśnie, o, w tym miejscu, o, sulfur. Co się z tego da zrobić, dowiemy się później. O, jak dobrze, że wziąłem te moje ekstraktory. W tym momencie możemy sobie pozbierać rudy diamentów.
Przepraszam, na rudę diamentu. Tutaj nam w prawym dolnym rogu odkrywa automatycznie receptury. Tu jest chyba... Ej. Co jest? Okej, jakiś nowy wskaźnik się pokazał. Tutaj powydobywam sobie surowce. Już głębiej zejść niestety nie jestem w stanie, gdyż nie mamy tego Diamond Mining Cella. A zatem, no niestety, odsyłam do następnych odcinków. Jeżeli nie widzieliście całej serii, polecam obejrzeć ją od początku. Będzie playlista. A ja tymczasem postaram się nie przegrać. Zobaczmy jeszcze pod koniec, jakie receptury nam się odblokowały. Tu mam oczywiście Poisonous Bomb i Freeze Bomb, do których wykonania nie mam aktualnie surowców. Tu jeszcze 3 minuty i się wykopię. Chociaż na upartego możemy tutaj zejść na poziom tutaj ten i kopać po prostu przed siebie. Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Zatem do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć! Jeśli dotrwałeś bądź dotrwałaś do końca tego wspaniałego odcinka, możesz być z siebie dumny bądź dumna. Dziękuję za to bardzo serdecznie. Z tej strony Ciemny Ninja. Zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!